Cześć, ja jestem Filip Pru i witam was w pierwszym odcinku z minigier. Yy, wyglądam jak debil z tym um, kapeluszykiem na głowie. To miała być czapka Mikołaja, ale wyszedł jak jakiś czepek i na jeszcze miałem białego paska. Yy, no więc tak, jesteśmy na serwerze... O Boże, jak ten serwer... A, dobra. <laughs> I P i tak będzie w opisie. Yy, I będziemy grać sobie w MineWere. Yy, Boże, to ja gad... Nie, no dobrze gadam. No. <laughs> Yy, no, więc tak, widzimy się już na arenie. Dobra, jesteśmy już na arenie, gra się właśnie zaczęła. O Boże, nie to. Nie! No właśnie, jestem słaby akurat w tym. Yy, no więc tak. Chyba raczej każdy zna MineWere, to jest yy, tryb minigra, w której są minigry. Tak. Yy, gra jest tutaj dynamiczna, bardzo, bardzo dynamiczna, a jest z nami Notch. He. Break the torches. A! Dobra. No i yy, na czacie pokazują nam się, pokazuje nam się, co mamy zrobić. No i... Znaczy niektórych gierek, minigierek tutaj nie ogarnąłem, bo nie jestem aż taki dobry z angielskiego. Nie! No to nie fair było! Eee, no. Ogółem serwer też w ogóle jest fajny. Też tutaj jest e, minigra typu Ender. E, co tu jeszcze jest? Mm, get on the platform! Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie mam szans. E, no. Na razie jestem trzeci. Nie, nie jest źle. E, Boże, nie wiem, o co tu chodzi właśnie z tych... O, o, nie wiem, o co tu chodzi, no. Jak wy wiecie, o co chodzi, napiszcie w komentarzach. Yeah! <laughs> To był już też fart. Jestem nadal trzeci. A mogę być nadal, mogę też być pierwszy. Yy, don't get fist. A, dobra. Ja, ja, moja taktyka jest taka, że po prostu biegam. Yy, no i ludzie mnie rzadko trafiają. O, spoko. No. <clears throat> Into the void. Dobra. Ogółem mm, ten... Boże, rozgrywka trwa tak od pięciu do siedmiu minut, coś takiego. Don't get hit. Dobra. Co? Boże, po sam koniec mnie trafili. Tego nienawidzę. Ra dwa ra rzadko mi się udaje trafić, no właśnie.
Dobra. Mm, get to the end parkour, okej. Niektórzy tutaj spadają. Ja też czasami, ja czasami często spadałem. No. Bo od razu wchodziłem ze sprintem i przez to spadałem, no to... Nie, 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 tu był typek. Dobra. Moja taktyka jest też taka, że... No nie! Jakim cudem? Kurna. Ale moja taktyka jest... Znowu to. Moja taktyka na to jest taka, yy, że... No prawie. Yy, że chowam się na rogu, macham tak kamerą i biję wszystkich. Znaczy tak macham kamerą. O kurde, to jest yy, zombie hardcore, okej. Okay. Już mi bije. To naprawdę jest hardcore. Ale kiedyś miałem też taką taktykę, która była głupia, bo od razu padłem, że uciekałem przed zombiakami, ale chyba teraz to poprawili, bo teraz zombiaki są szybkie, tak, że... I padam, padam, no. Chyba pierwszy padłem. Nie. Byłem, byłem, byłem... dwanaście, ja miałem siedem, uuu. No to jeszcze jedną rundkę zagramy. To zaraz się widzimy. Dobra, widzimy się już na kolejnej rundce. Yy, no, food fight. O kurde, nie, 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 nie. Tam jeszcze jest, ale nie zdążę. Ja nie mam szans zdążyć. Zdążyłem. Aaaa! Dobra. Dobra. Nie. A tu da, nie, nie da się. Dobra, dobra, ciśniemy dalej. <laughs> Into the void. Avoid the... Dobra. Pierwszy będę? Nie. Chyba nie. Nie. A jestem nadal trzeci. Przez to, że alfabetycznie. Yy, o nie, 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 nie. Tu, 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 tu. Dobra. <laughs> Kurde, nie wyszło. Dobra. Mówiłem, że gra jest bardzo dynamiczna, szybko tutaj wszystko się dzieje. No. Mm, dobra. Nie, dobra, nie, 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 ja biegam, ja biegam. A! O kurde, nie, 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 nie. Mogłem biegać. <laughs> Ale o, jestem drugi. O, bym był, bym był pierwszy, gdybym się nie bił. Don't get tagged. Okej. Ja tu mam... Nie, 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 jeszcze nie. Mam dobrą taktykę. Mm. Widzę, że nieogarnięty.
<laughs> Spoko. O Boże, znowu takim fartem, ale to jest trochę chamskie, tak sobie podskoczysz i masz... Um, minor faster. Jest, dobra. Ja to wziąłem. Minor, mine faster. Yo.
Znów kilof i znowu
Nie, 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 nie!
Wracam do domu, bo w końcu już Mamo, wszyscy ludzie, siadamy do stołu.
Shit, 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 shit.
Precz z głowami spuszczonymi do dołu. Diaksowy kilo,
Avoid the pla... Wow. Nie, nie skap... Nie... Nie... Boże, za późno zauważyłem, że już... E, tutaj. Dobra.
Wszystko jest wiadome, już nie pomylę się. Christmas, tak pięknie to brzmi.
Mm, jestem drugi. Chciałbym być pierwszy. E, what the... No i to jest chyba... Byli... U... E, nie, to jest Synian. Ale jak to się pisze? Synianowy, czy jak to tam. E, hot potato, czyli berek. A! Jaka ciota. Nie!
Teraz wszystko jest wiadome, już nie pomylę się.
Bye.
Diaksowy kilof, no i te steki dwa.
Hot potato.
Czego trzeba, przecież ja wszystko mam.
Dobra.
Uhu, teraz wszystko jest
Dobra. Chyba fartem trafiłem, tak myślę. Myślę, kurde, nie! Mhm, mhm. Chyba będzie już finałowa runda. Ta. O nie, to jest takie głupie. Jaki ja mam kolor? Czerwony, no ale to jest takie głupie. Tutaj musisz się farbować podłogę i ten, kto ma najwięcej, ten wygrywa, no ale to jest takie głupie. Ja tego nienawidzę, nienawidzę. Tutaj widzę, że typek dużo. Ja byłem... Hot dwanaście. O, spoko, pierwszy. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pierwszy odcinek z minigier, tu będzie oczywiście wiele więcej. Będę grał oczywiście też na, na Mineplexie. Więc cześć, papa. Pa.